Hej, witajcie w grze na Android Happy Jump. Gra y, oparta jest na ruchu telefonu. Jest bardzo prosta w obsłudze. Postać nasza skacze. Trochę ściszę. A my musimy w lewo i w prawo telefonem ruszać, tak? Więc trafia w monety, półki i jabłka. W zasadzie to jest cała filozofia. Zdobywamy, musimy zdobyć jak najwięcej punktów, które, które się nabijają. No i właśnie, pszczółka. Jeśli uderzymy głową w pszczółkę, to nas za-, zabije naszą postać. A jeśli użyjemy, uderzymy w jabłko i jabłko nas wtedy wyrzuca w górę z dużą prędkością, podczas gdy tak szybko lecimy w górę, możemy w tą pszczółkę uderzyć z dużą prędkością i wtedy ją strącamy. Po lewej górze mamy ilość naszych monet, store, który też jest sklepem. Możemy tu wykupywać różne formy naszego postaci. To jest tak naprawdę jakaś galaretka. Standardowa to czerwona, pierwsza Good Old Jelly. Ale już sobie wykupiłem inną. Następna jest jakaś beżowa, czy też żółta, czyli wanilia, pudding, różowy cupcake, ciasteczko chyba to jest, orange jelly, miętowe choc chip, caramel, lemon cupcake, zombie jest za dwa tysiące monet. Jest tego trochę. Tutaj można są różne, różne. Już teraz coś się chyba zaktualizowali, no, zaktualizowało się. I doszło mnóstwo, wcześniej było tego mniej. Możemy w, w kartach po lewej mam cztery karty, w drugiej karcie są dodatki, tak na przykład kapelusze, wstążki, kapel, czapki, uszy kocie, kwiatuszki, no nawet jest czapka świętego Mikołaja za tysiąc pięćset monet. Clown, zielona kokarta, też tego jest różne, różne. Można w taki różny sposób urozmaicać naszego, ulepszać, upiększać naszą postać. Bałwan, czapka, renifery, rogi reniferów. Tutaj mamy w trzeciej karcie kolor y, smugi, którą pozostawia po wyskoku. U mnie jest ta pierwsza nadal, tego jeszcze nie wykupywałem. Ale są różne kolory. Różne zestawy kolorów w zasadzie. Dwa, trzy kolory, jak tam kto chce, kto lubi. I w czwartej kategorii karcie mamy darmowe monety. Wykonując pewne czynności możemy dostać za darmo monety do gry lub je wykupywać za prawdziwe pieniądze. Mamy zestawy tysiąc złota za trzy i osiem, sześć tysięcy za piętnaście pięćdziesiąt trzy, piętnaście tysięcy trzydzieści jeden osiem i pudło złota pięćdziesiąt tysięcy sześćdziesiąt dwa złote czterdzieści dwa grosze. Lub Remove Ads za sześć dwadzieścia. Nie wiem dokładnie co to jest.
I raczej nie będę, nie będę tutaj wchodził w to. Z prawej strony więcej gier mamy. Ale tutaj nie dodawałem żadnych gier, nic takiego. Można select box wybrać, czyli można sobie dodać takie wzmacniacze. Za monety oczywiście, na przykład razy dwa, albo wyżej, żeby skakał, tarcza, albo pszczółki wolne. Jest poziom, dwa rzędy tego są, jest poziom razy dwa, to powiem wzmocnienia i mega wzmocnienia. Na przykład wezmę sobie za pięćdziesiąt monet razy dwa, no i to jest trzydzieści pięć i to mi wystarczy, ok. I to będzie mi kosztować osiemdziesiąt pięć monet. No to tap play. Wow, ale skacza. Ale skacze. Aha, czyli na początku tylko mi wyrzuciło, tak? Gierka taka ciekawa na zabicie czasu. O, strąciła mi pszczółka. Jeszcze reklama. No, już po reklamie. Tak mówię, gra na krótkotrwałe rozgrywki. Na zabicie czasu, na przykład jadąc do pracy, czy na chwilę zabawić jest śmieszna. Można też, że nadaje się dla dzieci. Jeśli jakieś grają na telefonach rodziców na przykład, czy swoich. Zabawna, śmieszna minka. Więc gra może nie jest jakaś mega rozwinięta, ale na pewno jest zabawna, więc ją na pewno szczególnie dla dzieci polecam, ale dla dorosłych tak samo, tak samo się nadaje do gry. Czasem nawet może poprawić humor, taki uśmiechnięty puding, placuszek taki czy coś takiego, galaretka. Nawet dość wciągająca zabawa. No i spadłem. Pszczółka mnie zmusiła. Jeżeli wsadzamy te osiemdziesiąt pięć na przykład złota, to lepiej byłoby, żeby odzyskiwać te pieniądze. Ale nawet zdobywać więcej w każdej planszy, inaczej będziemy tracić. I za bardzo nie, nie kupimy tego, co byśmy chcieli kupić, jeżeli będziemy tracić monety. Więc lepiej zyskiwać. Ach, nie było szans na to. Znowu reklama. Co jakiś czas, jak się wykonuje te rozgrywki, to niestety wyskakują reklamy. No ale to jest dość znośne. Można się przyzwyczaić do tego. Fajna dość zabawa nawet.
I po mnie. No nie. Postać ma też taką możliwość, skacząc, skacząc z lewej strony, skoczy z prawej. I na odwrót. Więc to też jest dobre, pomocne. Myślę, że na pewno to się świetnie nada dla dzieci gra. Do zabawy. Fajna, kolorowa, z uśmiechniętą minką. Super sprawa, jeśli chodzi o dzieci. Ale tak samo dorośli mogą grać w to i bić rekordy podskakiwania. Tak jak to dzisiaj w telefonach, warunkiem musi być to, żeby ten telefon miał ten czujnik ruchu na boki. To powiem, czujnik obracania. Rotację. Wtedy w takie gry można grać. Osobiście nie jestem jakoś specjalnie w to wciągnięty. Kiedyś moja chrześnica w to grała, więc zainstalowałem jej, chciała zagrać sobie, grała, potem zostawiła to. I tak ja gier, mam dużo pamięci w telefonie, więc gier nie, nie usuwam. Także te reklamy cały czas wyskakują. Chyba prawdopodobnie co druga rozgrywka tak wyskakują. No ale nieważne. Jeżeli postanowicie grać, zainstalować swoim dziecku czy sobie te gry, śmiało grajcie. Dawajcie komentarze, jakie udało wam się nabić rekordy. Zobaczymy, kto nabije najwięcej. Ja osobiście raczej nie gram. Kilka razy mi się zdarzyło i ta gra tam leży gdzieś w moim, na moim telefonie. Ale raczej nie wchodzę. No, kolejna reklama. Myślę, że sobie usunę te wzmacniacze. Ale tak mi skoczyło. Chyba nie zatwierdziłem. W sumie, jak się tak pogra, to ta gra też w pewnym stopniu uczy skupienia. I skupienia i wyuczenia równowagi w dłoniach, że tak powiem kontroli może bardziej w dłoniach. I wyczucia tego, yy, wyczucia tej równowagi całej, tego wyczucia w dłoniach, że tak powiem. Więc też w pewnym stopniu coś tam ta gra jakoś uczy czegoś. Można wyrobić sobie, nie wiem, czy to zręczność, czy też to wyczucie całe w dłoniach. Więc też w sumie ma to jakieś dodatkowe plusy ta gra.
Gdy się tak buja na lewo i prawo tym telefonem. Ale trzeba w odpo-, nie za, odpowiednio, nie za mocno, nie za, nie za lekko. No, chyba teraz to już chyba rypnę rekord. No, pofarciło mi się. Och. I jabłuszko. Dobrze mi idzie. No i się skończyło się na pięćdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć. Mój nowy rekord. Skoczył mi teraz właśnie w sklepie, w store dwójka, to znaczy, że mogę kupić sobie, mam do kupienia, znaczy mam możliwość kupić jed-, jeden z dwóch przedmiotów lub dwa, dwa przedmioty. Tu Vanilla Scope mam za trzysta, mogę kupić, ale dalej już są droższe. Więc może tutaj, a i Sailor Hat, czapka marynarza mogę kupić za czterysta. Jeden z dwóch, dwóch przedmiotów. No, skoro mam, to może kupię sobie ten waniliowy skop. Myślę, że jest, trzeba potwierdzić drugi raz kupując. Myślę, że jest przyjemniejszy niż ta brązowa, ten brązowy pudding, który szczerze mówiąc <laughs> wygląda jak kupa. Ale jak już, to może przełączę sobie nawet na ten różowy. Zostało mi sto pięćdziesiąt jeden monet. I tutaj nie ma co już więcej co tak naprawdę w zasadzie opowiadać. Tu po lewej stronie jeszcze jest ikona obejrzyj film, za którym gra da nam coinsy dodatkowe. Siup, leć mała.
Ładna, kolorowa, jak bajeczka gra z rotacją telefonu. Świetna dla dzieci, które uczą się wyczucia w dłoniach. Gorąco polecam. I piszcie w komentarzach, ile Wam się udało zdobyć punktów. Gorąco grę polecam. Do zobaczenia w kolejnych grach i powodzenia, sukcesów w wynikach.